Kolejne warsztaty zorganizowane przez Powiatowe Centrum Kultury w Opatowie odbyły się we wtorek. Tym razem na przysłowiowy warsztat zostały wzięte opatowskie cukierki krówki.
Jest to już kolejne takie wydarzenie. Powiatowe Centrum Kultury w Opatowie organizowało już warsztaty ozdób świątecznych, warsztaty plastyczne, warsztaty geologiczne, które cieszą się ogromnym zainteresowaniem, a w dniu dzisiejszym we współpracy z Krówką Opatowską prowadzimy warsztaty Krówki Opatowskiej, gdzie dzieciaki dowiadują się, jak krówkę zawijamy, jak produkujemy, no i mogą poznać tajniki tego naszego miejscowego, regionalnego specjału.
Na spotkanie ze słodkim symbolem Opatowa stawiło się około 20 dzieci. Panie z manufaktury produkującej cukierki rozpoczęły zajęcia od materiału filmowego, który zobrazował, jak przebiega proces produkcji słodkiej masy o różnych smakach. Hol podziemnej trasy turystycznej stał się na czas warsztatów miejscem krojenia cukierków i ich pakowania.
Powiemy, z czego i jak są wykonane. Dzieci będą miały też okazję same spróbować naszych króweczek, jak i spróbować je zapakować. Cała produkcja u nas jest pakowana ręcznie i właśnie tą czynność tutaj będziemy wykonywać.
Opatowską krówkę łatwo rozpoznać spośród cukierków wyprodukowanych w innych firmach. Wyróżnia ją tak zwana łezka.
Po tygodniu, dwóch tygodniach w naszej krówce tworzy się łezka. Krówka nie twardnieje, krówka kruszeje.
Dla uczestników, z których większość stanowili harcerze opatowskiego hufca ZHP, zdobycie umiejętności pakowania cukierków było istotne, ale chyba o wiele ważniejsza była degustacja. Szczególnie, że masa krówkowa była wyprodukowana rankiem w dniu warsztatów i należała do tak zwanej rodziny krówek ciągutek. Godzinne zajęcia zorganizowane zostały w ramach projektu realizowanego przez Powiatowe Centrum Kultury w Opatowie.
Warsztaty odbywają się w ramach projektu Nowe Oblicze Oferty Edukacyjno-Kulturalnej Powiatowego Centrum Kultury w Opatowie.
Po zakończeniu zajęć chętni mogli zobaczyć zakład, gdzie produkowana jest opatowska krówka. Jerzy Strzyż, STV Info.